Odniosę się w swoim sprawozdaniu syntetycznie do działalności Straży Miejskiej w Konstantynowie Łódzkim od okresu posiedzenia ostatniej Komisji Infrastruktury, to jest od dwudziestego czwartego maja do dnia dzisiejszego. W tym okresie, o którym wspomniałem, nałożyliśmy mandatów karnych na kwotę tysiąc dwieście pięćdziesiąt złotych. Jakie wykroczenia były objęte postępowaniem mandatowym? Oczywiście parkowanie pojazdu w strefie obowiązywania znaku, zakaz zatrzymywania się, zatrzymywanie na pojazdach na drogach dla rowerów, niezachowanie środków ostrożności przy trzymaniu zwierzęcia. Przede wszystkim tutaj były mandaty za brak wymaganych środków oraz był również mandat za niesprzątnięcie no, pozostałości fizjologicznych w miejscu publicznym przez właściciela, spożywanie alkoholu w miejscach publicznych, nieobyczajne zachowania w miejscach publicznych. Podjęliśmy w tym okresie siedemdziesiąt dziewięć interwencji zgłaszanych przez mieszkańców miasta. Ponadto prowadzimy normalną działalność patrolową w trakcie zmian, zmiany przedpołudniowej, jak i popołudniowej. Jakie rodzaje interwencji są najczęściej podejmowane? Nieprawidłowe parkowanie. Ostatnio wraz ze wzrostem temperatury, ze zmianami pory roku i parkowanie polegające na niszczeniu zieleni lub też parkowanie na terenach zielonych. Dotyczy to często uwrażliwienia ludzi w tej chwili na oddawane sukcesywnie do użytku tereny Placu Wolności po remoncie i przy, po adaptacji i renowacji. Ponadto psy w miejscach publicznych, uszkodzenia nawierzchni jezdni, a więc zapadnięcia, wyrwy, uskoki, uszkodzone elementy infrastruktury miejskiej, kosze na śmieci czy przekrzywione tarcze znaków drogowych. Na skutek wypadków słupki mocujące te znaki uszkodzone. Bardzo dużo mamy zgłoszeń i to jest już standardowo o padniętych zwierzętach w miejscach publicznych lub też poranionych. W tym dużo jest zwierząt dziko żyjących, będących własnością Skarbu Państwa, sarny, dziki, kuny. Zdarzył się nawet zabity przez samochód odmiana filipińska wydry onyks. Jako ciekawostkę. Nie wiem, czy komuś uciekł z hodowli, czy, czy ktoś go po prostu wyrzucił na ulicy Lutomierskiej przed ulicą Bechcice. Leżał zabity onyks, jak to ustalili zoologowie. Ponadto zabezpieczanie miejsc wypadków drogowych i zdarzeń losowych do czasu przybycia stosownych służb. Tradycyjnie śmieci wzdłuż mm, nieruchomości, na chodnikach czy ciągach pieszych. W minionym okresie do hotelu dla zwierząt transportem schroniskowym zostały dostarczone cztery zwierzęta i zgłoszone również do Zakładu Usług Komunalnych cztery padnięte stworzenia, które były usuwane z miejsc publicznych. Na bieżąco współpracujemy z policją.
Planujemy również niezbyt liczne, ale zmiany od osiemnastej do godziny drugiej w nocy, ale to jest na etapie ustaleń z komendantem w zależności od, mówię, logistyki i osób, którymi będzie dysponowała strażnicy i policja. Bieżące komendant, spotkania z komendantem to są tradycją. Ponadto cały czas kontynuują działania polegające na zwalczaniu aktów dewastacji mienia. Przede wszystkim tu chodzi o nieobyczajne, rasistowskie, antysemickie, wulgarne napisy na elewacjach budynków, nieruchomościach, bez względu na przynależność tych budynków, czy to dotyczy budynków będących w zasobach Konstantynowskiej Spółdzielni, wtedy zwracamy się do spółdzielni, czy też to dotyczy budynków będących we władaniu komunalnym. Przy tych pracach wykorzystujemy osoby, które wykonują karę ograniczenia wolności. Ta kara polega na społecznych, nieodpłatnych pracach na rzecz gminy dozorowanych. Jest to duża pomoc. Tutaj pani kierownik Pawlak może potwierdzić, że jest to duże wspomożenie dla pracowników urzędu. We wszelkich pracach porządkowych na terenie miasta trzeba powiedzieć, że te osoby od pewnego czasu zaczęły przychodzić regularnie, zaczęły sądy egzekwować tą karę, bo jest to przecież kara, tylko że polegająca na oddziaływaniu wolnościowym. Jeżeli chodzi o zabezpieczanie imprez w tym okresie, to zabezpieczaliśmy wspólnie z policją procesję Święta Bożego Ciała. W dniu dwudziestego czerwca, a więc wczoraj, na kompleksie sportowym Orlik na terenie osiedla K S M odbyła się kolejna edycja programu Trzeźwy, Zachowaj Trzeźwy Umysł. Organizatorem było Centrum Pomocy Rodzinie. W ramach tego spotkania wygłosiłem, byli obecni strażnicy, wygłosiłem kilka porad jakby kierowanych do dzieci i młodzieży przed wakacjami o zachowaniu środków bezpieczeństwa. Całość była nadzorowana przez Konstantynowskie Centrum Pomocy Rodzinie. Przypomnieliśmy zasady ruchu drogowego, bezpiecznego wypoczynku nad wodą, zachowania się w miejscach publicznych i kontakty z osobami obcymi. Ponadto przekazaliśmy pani Ewie Czerwińskiej czterdzieści sztuk kamizelek odblaskowych celem rozdysponowania wśród uczniów szkół, czy to w postaci nagród w konkursach, czy też w innej formie. Tyle jest to część, która nam pozostała z darowizny, którą otrzymaliśmy z Wojewódzkiego Ośrodka Ruchu Drogowego. Dziękuję.